No i czapla tam dalej jest. Nie wystraszyła się. Tam podchodziłem trochę, bo szukałem tych kormoranów, ale one ostatnio rzeczywiście są takie z-, odważne, bo są głodne. No, ruszyła. O, coś tam nie złapało. Nie za-, niepotrzebnie od... Zostawiłem ją. Takie są właśnie zdeterminowane z tym głodem i nie uciekają. Nie płoszą się. Zobaczy, może coś złowi. O, lercia, no. Nie mam szczęścia. Nie mam szczęścia albo cierpliwości. No. Wykonuję jakieś przeruchy, może tam coś widzi. Gdzieś z daleka. Znaczy nie z daleka, tylko trochę dalej od siebie. A to tylko moje domysły. <laughs> O, jest, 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 jest. Złapała czy pudło? Nie zauważyłem, pewnie pudło. Cholercia. Szkoda. Ale to potem wrzucę na komputer, to może zobaczę, że tam jednak coś złapała.
A jeszcze poczekam, może akurat. Może tam jest dobre miejsce. Może się jeszcze raz i uda. Taka dość ożywiona jest. No to powinno być, nie powinno być tak. Tak długo czekała w takiej rzece.